Karabinek Kentucky produkcji Ardersy, hiszpański, kaliber czterdzieści pięć, długa lufa, typowo traperski. Załadujemy, oddamy strzał, zobaczymy, jak wygląda. Na początek lejeczek, do lufki, proch, gram siedemdziesiąt, więcej nam na taki dystans nie potrzeba. Sypiemy proch. Kaszka jako wypełnienie, standardowa nasza kaszka manna. Nasypiemy, wyciągniemy lejek, flejtuszek, ładny, lniany, na lufkę. O, paluszkiem się zaczepił. Kuleczka kaliber czterdzieści pięć, nasza toczona produkcji naszego kolegi Janka. Wspaniałe kule. Dobijemy. Kuleczka dobita. Założymy kapiszonik. O, paluszki grube, kapiszon nie chce wleźć, ale mamy kapiszonik. Przycelujemy. Pięknie blacha trafiona, spust pojedynczego działania, nie za twardy, nie za miękki. Super karabin. Dzięki.